Tej skoczni w 2017. Hayboeck 38 w kwalifikacjach osiąga dobrą odległość. Dobry skok Hayböcka wczoraj w kwalifikacjach 123, ale teraz znacznie dalej. Doświadczony Austriak skacze prawie 130 metrów, 129,5. No tak, przypomnijmy, w ubiegłym roku był tutaj 27, a teraz wysoko zawiesił poprzeczkę. Trudne warunki dyktuje tutaj Dawidowi. Dawid 13 w kwalifikacjach, 127 metrów. Dawid, który w ubiegłym roku był najlepszym z polskich skoczków w turnieju czterech skoczni. Zabrakło mu przecież 3,3 punktu do podium. Przegrał ze Stefanem Leyhe. Dawid, wystarczy 128,5. Wiatr troszkę z tyłu skoczni. Ach, to był piękny skok Dawida, to był wreszcie taki skok na miarę mistrza świata, chciałoby się powiedzieć. To był daleki skok, to było 132 metry, a więc najdalej z reprezentantów Polski dotąd pofrunął Dawid Kubacki. Pokonuje w tej walce Hayböcka, który wysoko wskoczy na pewno na listę szczęśliwie pokonanych. 143,8. To oznacza, że Dawid jest liderem, no tak jak przystało na mistrza świata. 13 para szczęśliwa.